W zeszłym tygodniu z dość dużym zaskoczeniem Europejski Bank Centralny obniżył stopy procentowe. Stopa referencyjna spadła do 0,05%, a stopa depozytowa, czyli wysokość odsetek za przechowywanie gotówki w europejskim skarbcu, sięga minus 0,2%. Oznacza to, że za możliwość założenia lokaty trzeba zapłacić i z 1000 euro po roku mamy 998 euro. Niby słaby biznes, ale tyle obecnie kosztuje bezpieczeństwo. Co więcej, wszystko wskazuje na to, że ujemne oprocentowanie nie będzie tylko i wyłącznie dotyczyć europejskiej waluty, bo już w tym tygodniu Szwajcarski Bank Centralny potwierdził, że rozważa wprowadzenie ujemnej stopy procentowej. To działanie, podobnie jak interwencje na rynku walutowym, mają możliwie jak najmocniej osłabić kurs franka i dzięki temu pomóc szwajcarskiej gospodarce. Przy okazji osłabiania franka będzie to również pomoc dla polskich kredytobiorców, którzy właśnie są zadłużeni w tej walucie. Z kolei krajowe długi, czyli obligacje, wciąż mają bardzo dobrą passę. W poniedziałek dokładnie rentowność dziesięcioletnich obligacji Polski spadła do jedynie 2,8%, co było najniższym poziomem rentowności w historii, a więc także najwyższą ceną. Rekordowe zainteresowanie polskimi obligacjami widać w kraju, ale także za granicą. Do funduszy dłużnych płyną środki inwestorów detalicznych, a zaledwie wczoraj Ministerstwo Finansów sprzedało dług nominowany we frankach szwajcarskich z odsetkami na rekordowo niskim poziomie 1%. Polski budżet jeszcze nigdy tak tanio i łatwo nie mógł pozyskiwać finansowania, więc korzystając z tej okazji minister Szczurek zapowiedział, że do końca tego roku Polska prefinansuje aż 25% przyszłorocznego deficytu budżetowego, czyli tego na 2015 rok. Rekordowo niskie stopy procentowe i niskie koszty kredytu niestety nie przekładają się na utrzymanie krajowego ożywienia gospodarczego. Po już słabych danych o wskaźniku PMI, po słabych danych o sprzedaży detalicznej, kolejny przykład słabości widać w polskich fabrykach, które w sierpniu wyprodukowały 22 tysiące samochodów osobowych i dostawczych. W porównaniu z sierpniem 2013 roku było to aż o 37% mniej. Spadek produkcji częściowo wynika z efektu sezonowego oraz sezonu urlopowego, jednak nie da się w ten sposób wyjaśnić spadku o ponad 1/3. Oznacza to, że najbliższe dane o polskiej produkcji przemysłowej mogą bardzo solidnie rozczarować i niestety wpłynąć negatywnie na warszawską giełdę. O czynnikach, które mogą zmienić obecne słabe perspektywy oraz o komplecie danych z całego tygodnia już w kolejnym programie. Do zobaczenia!